E, witam Was serdecznie, moi drodzy. Dziś e, właśnie dzięki Waszej pomocy, dzięki wpłatom na zrzutkę, Sebastian, syn Magdy z Team Bustowski z Przebudzonych Konsumentów, jest już w drodze do kliniki onkologicznej w Atenach. E, będziemy czekali na informacje. E, badania mają być przeprowadzone w tej klinice, które mają e, potwierdzić lub zaprzeczyć tym badaniom, które zostały zrobione w Polsce. Miejmy nadzieję, że sprawa bardzo szybko się zakończy, że będziemy mogli Was poinformować, ale w tym miejscu chciałem Wam bardzo wszystkim podziękować za każdą złotówkę, którą żeście wpłacili, że wsparliście Magdę, że wsparliście Sebastiana. E, myślę, że trzeba w tym kraju, u nas w Polsce, doprowadzić do takiej sytuacji, żeby do tego nie w ogóle nie dochodziło. A żeby do tego nie dochodziło, moi drodzy, to musimy się wszyscy zjednoczyć dla dobra wszystkich dzieci w Polsce. Nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, bo ta gangsterka, która poprzez system żywieniowy truje dzieciaki i powoduje te choroby, moi drodzy, dorabia się, a ofiarami są dzieci. Także bardzo jeszcze raz Wam dziękuję. No i pozdrawiam Was z lotniska w Pradze. Magda za chwileczkę ma odlot do Aten. Będziemy Was informować o dalszych losach, jakie tam będą na miejscu. Pozdrawiam serdecznie.